Dzień dobry. Ponownie Łukasz Wańczyk, PRO metody na przeszkody i dzisiaj Snake i podejście Łukasza do tej przeszkody. Często się pojawia na różnych challenge'ach O C R-owych, ninjowych, na biegach też jest. Taka przeszkoda, która no jak się nie zna niektórych typów, to może sprawić problem. Trochę tam ze skórą, także właśnie co Łukasz tutaj uważasz, co można byłoby zrobić?
Eee, teraz, żeby nie być gołosłownym, może przelecimy wszystkie te techniki, które przerabialiśmy w poprzednich, w poprzednim odcinku.
Tak, od, odsyłamy tutaj do pierwszego odcinka, gdzie...
Zobaczymy, czy są jakieś gwiazdki, czy nie, e, czy wszystkie techniki się sprawdzają, a które są najlepsze.
No i właśnie odsyłamy tutaj do tego odcinka, gdzie tam Łukasz do, dokładnie rozrzuca na czynniki pierwsze, a tutaj adaptacja tamtych technik na inną przeszkodę. Także lecimy.
Lecimy. Pierwsza technika z poprzedniego odcinka, czyli dokładanka bokiem. I tutaj od razu jest mała gwiazdka. Gwiazdka polega na tym, że można robić na jednym pierścieniu albo z odstępem pierścieni. E, można sięgać dalej, bliżej. Czyli z odstępem pierścieni, jeśli mielibyśmy przejść dokładankę bokiem, mogłoby to wyglądać tak, że przekładamy rękę tu, jest odstęp, hop, odstęp tu. Kto da radę? Oczywiście może sięgać jeszcze dalej, czyli na przykład co trzy, czyli mamy dwa odstępy, dokładamy rękę w ten sposób. No i na przykład mogłoby to wyglądać w ten sposób. Albo sięgamy dalej, hop, myk. I tutaj jakby zawsze wisimy każda ręka osobno. Można też przejść tak, żeby wisieć na jednym. Wydaje mi się, że to będzie trochę szybciej, bo nie tracimy tego ruchu, gdzie jakby dokładamy rękę, czyli stąd jakbym miał złapać, to wiszę na jednym. Sięgam hop, wiszę na jednym. Trzeba tylko dosyć precyzyjnie zmieścić dwie ręce na jednym, czyli mogłoby to wyglądać w ten sposób. Czyli przechodzimy hop, tu. Wydaje mi się, że to jest troszkę szybsza i skuteczniejsza technika, aczkolwiek nie musi ona pasować każdemu, bo osoby początkujące mogą mieć problem, żeby sięgnąć tak daleko, żeby utrzymać, co jest najtrudniejsze właśnie w Snake'u, co powinienem powiedzieć na samym początku, to jest to, że zależy, stopień trudności zależy od jakby wielkości obrotu, kąta. E, czyli jeśli Snake się będzie mało kręcić, będzie mały spadek tych stopni, to jest dosyć łatwo go przejść. A jeśli będzie duży obrót, duży kąt, to w momencie chwytu kolejnych pierścieni, jeśli ten pierścień będzie nisko, będzie go łatwo chwycić, jeśli będzie wyżej i moment obrotu będzie duży, to będzie jakby stopień trudności będzie wyższy, będzie po prostu trudniej. Jest taki nieprzyjemny moment dla nadgarstka, który będzie po prostu nam wyrywać chwyt, jeśli ten kąt będzie za duży, jeśli sięgniemy za daleko. Wtedy ręka będzie opadać z wyższej wysokości i po prostu osoby początkujące mogą tego nie utrzymać, nawet osoby zaawansowane, bo Ten stopień spadku może być jakby nieprzyjemny dla ręki, dla nadgarstka. Także tutaj też trzeba mieć to na uwadze, przechodząc snake'a. E, drugi sposób, który przerabialiśmy na ringach, tutaj jest już gwiazdka, bo on wydaje mi się jest całkowicie nieskuteczny, czyli dokładanka z obrotem. Czyli jeśli miałbym próbować to przejść z obrotem, e, powinienem wykonać to w ten sposób, że dokładam rękę, hop, obracam się, ale ten sposób tutaj całkowicie nie pasuje. Trzeba byłoby kombinować z rękami, więc ja bym sobie tutaj akurat ten sposób darował. Jeśli chodzi o swing, trzeci sposób, swing na jednej ręce, tutaj właśnie trzeba uważać na ten stopień obrotu i ten moment wykręcania nadgarstka, żeby idąc tym sposobem nie łapać za daleko, bo jeśli złapiemy za dużo, no to możemy tego nie utrzymać. Czyli swing na jednej ręce mógłby wyglądać w ten sposób. Co jeden jest dosyć łatwy. Co dwa już jest większy obrót, większy moment spadku. Jeszcze byłem w stanie to utrzymać, ale zobaczcie, co się dzieje, jeśli będę chciał iść e, większe odległości. Czyli jeśli trzymam rękę tutaj na dole i było co jeden, co dwa, co trzy, co cztery, zobaczcie, następny pierścień jest już bardzo wysoko. I teraz jeśli go złapię, puszczę tą rękę, no to ręka zacznie opadać w dół, może lekko nam wykręcać nadgarstek i możemy po prostu tego nie utrzymać. Czyli na przykład stąd, jeśli bym chciał się bujnąć, hop, tu, hop, musiałem się podeprzeć, hop. No i teraz też już nie jestem w stanie tego przejść. Także ten sposób jest dobry, ale też z gwiazdką. Musicie e, sobie odpowiedzieć na pytanie, czy utrzymacie chwyt w momencie, kiedy puszczamy rękę i kiedy następuje spadek w dół.
Tego snake'a da się przejść nawet tak, na dwa ruchy, a tego, na którym Łukasz pokazuje, się nie da, o czym sam się przekonałem na jednych zawodach, więc warto sprawdzać te snake'i, jaki jest układ i dobrać którąś z tych technik, które Łukasz pokazał.
Także ja bym raczej skupił się na tym pierwszym sposobie, na dokładance bokiem.
A ja mam jeszcze tutaj takie jedno pytanie. Czy zadziałałoby coś takiego, że mamy, powiedzmy, że to jest ten kolejny ring i chcę daleko sięgnąć. To gdyby złapać bardziej od boku, jakby wziąć tą poprawkę na to, że, że on no, wykona ruch pod ciężarem ciała.
Oczywiście można brać taką poprawkę i można na przykład tak jak się snake obraca, łapać gdzieś wyżej. Aczkolwiek To będzie na pewno ułatwienie, ale jeśli ten spadek będzie duży, no to też nam chwyt może nie utrzymać. Ale tak, dokładnie, można wziąć taką poprawkę i można troszkę nawijać tego snake'a, łapiąc go trochę wyżej, żeby zniwelować ten moment, moment spadku.
Też może, może wyrwać.
E, także to jest, to jest taki tip, który można wykorzystać i może się sprawdzić.
Gdzieś tam to... Zwracają na to uwagę, właśnie bo też to, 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 co Łukasz powiedział, różne są te snake'i, różny jest ten skok, no i to, że na naszym na sali jest tak, że spokojnie przejdziemy tam co cztery czy co pięć, to nie znaczy, że no właśnie gdzie indziej, więc tak tutaj.
Dokładnie. No i teraz e, przenosząc techniki z pierwszych odcinków, e, techniki średnio zaawansowane, techniki na, na bloku, czyli na zgiętych łokciach, są technikami e, bardziej siłowymi. E, no i też e, powinny być technikami szybszymi, czyli pierwsza technika swing bokiem na bloku, dokładając ręce. To samo jak wcześniej. Można iść co dwa, co trzy z odstępem pierścienia albo na tym samym pierścieniu. To już też musicie sobie wybrać do siebie, ok? Czyli mogłoby to wyglądać tak. Czyli swingiem, hop, co jeden, co dwa, z odstępem pierścienia, hop. W ten sposób. Technika druga z obrotem, tak samo jak na prostych, też tutaj się nie sprawdzi, no bo ciężko jest dołożyć rękę, obrócić się, za dużo kombinowania, przekładania rąk, wykręcania e, nadgarstków. I myślę, że tutaj mogłaby się sprawdzić technika bokiem, rowerkiem, nieco szybsza. Czyli niwelujemy ten swing, zaczynamy pracować nogami naprzemiennie, czyli w ten sposób.
Jest moc, no jest moc. A, tyle, tyle, tyle. No właśnie, jak się patrzy na Łukasza, to to, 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 że tak spokojnie wygląda, właśnie to jest ta technika, o której mówiłeś w pierwszym filmie, właśnie, że ty jesteś fanem techniki i tego przygotowania, które, które prowadzi do techniki. Ja nieraz oglądałem tutaj filmy z challenge miesiąca, które, które robiłeś. No, Łukasz, a no to sobie tak zrobię. No i tak, i sobie tak płynie, i tak spokojnie, i tak to wszystko gładko, a później się okazuje, że czas jest super, czyli właśnie taka skuteczność oparta, oparta właśnie na technice.
No to już jest, to już jest wszystko. Podstawy, fundamenty siłowe, fundamenty y, techniczne, y, no i spokój.
No właśnie ten spokój, także no.
Opanowanie, koncentracja, siła ninja.
Siła ninja, siła Spidermana, także życzymy no właśnie takiego podejścia, takiej skuteczności, no i tutaj jest najlepsza możliwa osoba, żeby się uczyć. Szkoła lotu Spidermana, zajęcia, wszystko tutaj. Łukasza, no pełna, pełna pula w tym momencie zajęć, O C R, ninja, przygotowanie siłowe, szybkościowe, wytrzymałościowe, wszystko tutaj jest Szkoła moja ulubiona.
Zgadza się. Zapraszamy. Zapraszamy serdecznie. Chcecie się przygotować do biegów O C R, do biegów Ninja. Myślę, że możecie tutaj znaleźć miejsce dobre do treningu. I sprzęt, i kadrę.
A i sprzęt, jest i kadrę, i sprzęt, i klimat, i zawody też są różne challenge, ninja, O C R-owe.
Dokładnie, dokładnie. No i też mamy treningi dla dzieciaczków. To było zawsze moje marzenie, żeby uruchomić treningi grupy dziecięce. Wcześniej tylko zaczynałem od grup dorosłych, no ale teraz już mamy dużo grup wiekowych dzieci, już od trzech lat w górę.
Także to, te dzieci to już tak nie od dzisiaj w sumie tutaj.
Przyszłość, przyszłość.
Przyszłość to no też.
Dokładnie.
Dobra. Dzięki wielkie i do następnego.